Jacht leci nad wodą. I w tym miejscu warto powiedzieć wprost. Surface Drive to napęd zrodzony z filozofii osiągów. On nie powstał po to, żeby pływać 12 węzłów i cieszyć się ciszą w kabinie. On powstał po to, żeby przy 40, 50, a czasem jeszcze większej prędkości jacht zachował stabilność, efektywność i kontrolę. Dlatego, kiedy ludzie mówią, że to napęd doskonały, to mają na myśli jedno. W swojej dziedzinie, czyli w szybkim pływaniu, jest niesamowicie skuteczny. Oczywiście genialne rzeczy mają swoją cenę. Napęd powierzchniowy jest bardziej skomplikowany mechanicznie niż prosty wał. Jest hydraulika, są elementy ruchome, są uszczelnienia, które muszą być w idealnym stanie. To oznacza, że serwis i dbałość o układ są ważniejsze niż w wielu prostszych rozwiązaniach. Po drugie, to rozwiązanie kosztuje. I to nie jest tylko koszt zakupu. To także koszt wysokiej jakości śrub, komponentów i profesjonalnej instalacji.